Yo, siemano, z tej strony GPlay i razem z Lumi i całą rodzinką wybraliśmy się, słuchajcie, na kemping. Mamy tu swoje obozowisko, mamy tu rozbite namioty, ja sobie tu łapię rybki, słuchajcie, na razie nic nie bierze, ale ogólnie jak tam w Lumi, fajnie w ogóle się tutaj tobie żyje w naszej osadzce małej tutaj?
Super, super, bardzo mi się podoba, bardzo fajnie. W ogóle woda jest taka cieplutka dzisiaj, że można się kąpać normalnie cały czas. Chyba ogólnie zaraz z G-Playką tak pomyślałyśmy, że jakiegoś grilla zrobimy, wiesz, bo już każdy głodny.
Dobra, to wy rozpalajcie. Ja na razie idę do lasu, bo mam pewne sprawy do załatwienia. No nie chcę wchodzić w szczegóły, ale po prostu muszę swoje potrzeby załatwić, także pa.
W lesie? Aha. Dobra.
Yy, a ja, słuchajcie, idę tutaj, muszę po prostu znaleźć odpowiednie miejsce pod odpowiednim drzewkiem. Sami wiecie ogólnie po co. Ej, a co to w ogóle tutaj, słuchajcie, jakiś grób jest? Czy ktoś tutaj został pochowany w ogóle? Ej, jest ubikacja normalna. Akurat bym chciał skorzystać z ubikacji, tylko w ogóle to jest podejrzane, słuchajcie. Niby tutaj jest jakiś krzyż taki i tak dalej. E, nie, moglibyśmy, słuchajcie, szybko skorzystać, nikt nie patrzy. E, dobra, w sumie na razie, ty, a pod tym w ogóle, tą, pod tą ubikacją coś jest, słuchajcie, jakby blok diamentowy. Czekajcie, spróbujemy. Ej, normalnie blok diaksowy, wezmę sobie diamencik. Ej, kumacie ten uśmieszek? Ej, kojarzycie ten uśmieszek? Zobaczymy oczy. Ej, coś mi to mówi, coś mi to mówi, ej, normalnie ja nie mogę, idę szybko po Lumi. Jakie kozackie odkrycie, to chyba Skibidi Toilet i to taki normalnie mega duży odkrycie, słuchajcie, roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ej, Lumi, Lumi, szybko coś znalazłem, chodź tutaj, chodź, słuchaj, szybko G-Playka, jak wy rodzinka chcecie, to też chodźcie szybko.
Co się dzieje?
Normalnie znalazłem, patrz na to, tutaj w ogóle była ubikacja.
Co się stało?
Yy, wiesz co, w ogóle chciałem skorzystać z tej ubikacji.
Gdzie?
Tu normalnie przekopuję i zobacz, zobacz na tą ogromną głowę, widzisz?
<gasps>
Widzisz to?
O ja cię, faktycznie, no.
Co to jest? Ej, czekaj, tu jest rapis-, napisane Rip, Rip Skibidi, jakby to był normalnie jakiś tajny grób Skibidi Toilet. W ogóle, czekaj, wchodzimy tam na dół i zobaczyć, co tam jest.
No dobra, pewnie, pewnie.
Ej, on jest w ogóle przywiązany jakimiś linami. Ja nie mogę, Skibidi Toilet, budź się! Ej, dobra, czekaj, Lumi, trzy, dwa, jeden, hop, ja się podkopuję.
Jeden hop.
Okej. Ej, cz-, czekaj, tu w ogóle jest jakaś tabliczka. On, off. Ej, go można włączyć i wyłączyć, myślisz? Czy co to ogólnie robi?
Chyba tak.
Czekajcie, klikniemy tą dźwignię, hop. Ej, leci ta muzyczka! Skibidi dop, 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 jest, jest. Ja nie mogę, Lumi. Słyszysz tą muzykę w ogóle?
Tak, słyszę, słyszę.
Ej, dobra, wyłączamy to na razie, czekaj, wyłączmy tą muzykę. Ja nie mogę, bo jeszcze on w ogóle może się obudzi od tej muzyki, nie mam zielonego pojęcia. Ale nie mam, nie mam pojęcia, skąd on w ogóle się tak powiększył i skąd się tu wziął. Ale tu coś jest, Lumi, może tu odkryjemy w ogóle tajemnicę Skibidi Toilet. Patrz, jest jakiś parkour, ale tu cuchnie w ogóle. Nieładnie pachnie.
O fu.
Dobra, słuchaj, najbardziej śmierdzący parkour, w jakim brałem udział. O nie, o nie, tutaj też jest parę nieprzyjemnych rzeczy, jakieś kolce. Ej! Jakaś nagroda nawet nas czeka tutaj. Dobra, także teraz gówniany, słuchajcie, yy, labirynt. Musimy przejść. Okej, jak tam?
Ale tu śmierdzi GPlay, o ble.
Dobra, ja już jestem, Ej, to jest nagroda. Ubikacja i papier toaletowy. Akurat, słuchaj, to jest rarytas tutaj na naszym obozie, taka ubikacja i papier toaletowy.
O,
Ale nie takiej nagrody się spodziewałem. Myślałem, że tu jakieś diamenty będzie, jakoś, jakieś bogactwo, coś niesamowitego, co nie?
no średnio, średnio trochę, prawda?
Dobra, musimy, słuchaj, o- rozszyfrować tą w ogóle zagadkę tego Skibidi Toilet. Po pierwsze, skąd on się tam wziął? Ktoś go związał. Po drugie, jest w ogóle mega, mega duży. Jest ogromnym Skibidi Toilet.
No dziwne, dziwne to wszystko.
Słucham? No dziwne, nie? Dobra, typ, gdzie on jest? Gdzie on jest, Lumi? Co w ogóle, słuchaj, gdzieś zniknął?
A co, nie ma go?
No zawinął się stąd, słuchaj. Może ta muzyka go, nie wiem, obudziła, czy co?
Co?
Nie mam zielonego pojęcia, słuchaj. Co robimy, co robimy? Musimy się stąd wydostać. Czekaj, ja tu mam jakieś bloki.
Tak, koniecznie, koniecznie.
Podbudowuję się. Ej, dobra, jestem. Dasz radę się stamtąd podbudować?
Tak, tak, też, też się tutaj muszę.
Ej, ścieki tu normalnie. Ej, biorę jeszcze tą ubikację. Ścieki tu zostały porozlewane. O fu, wle- wleciałem do ścieków, słuchajcie. Ej, ile tego tutaj jest? Patrzcie na to. Tak jakby ten Skibidi Toilet, słuchajcie, wydostał się z tego grobu. Ej, ja nie mogę. Lumi, ja idę się rozejrzeć.
O fu.
Muszę zobaczyć, czy moja rodzinka jest cała i zdrowa. Tu jest wszystko normalnie.
Dobra, to może się rozdzielmy. Ja pójdę w je-, gdzieś, y, w jedną stronę, ty w drugą, dobra?
Lama, widziałaś normalnie, co tu się działo? Lama, słuchajcie, nie umie mówić, co najwyżej może na mnie napluć. A jak ta moja rodzinka ogólnie? Oni są cali zdrowi. Rodzinka! Rodzinka, wszystko w porządku. Nie było tu ogromnego Skibidi Toilet. Halo! Ej, nikogo tu nie ma. Ej, patrzcie, G-Playka się... G-Playka! G-Playka, co ty tu? Ej, gdzieś zniknęła. Ej, co tu się dzieje normalnie? G-Playka gdzieś się zawinęła, słuchajcie. I patrzcie tutaj w ogóle. Widzicie tu jakieś dziwne bloki, te śmierdzące. Co tu się dzieje? To jest po prostu dziwne, słuchajcie. Cały czas tutaj y, tak naprawdę był spokój, cisza. Łapaliśmy sobie rybki, a odkąd znalazłem, słuchajcie, ten grób paskudny i puściłem tą piosenkę, wszystko zaczęło się psuć. Dobra, wsiadamy do samochodu, idziemy w ogóle tymi śladami Skibidi Toilet, zobaczymy, co tu się... Ej, G-Playka, widziałem cię tam!
Gplay, Gplay.
Co ty byłaś tu?
Wiem, ale zwiałam. W ogóle ten wielki kibelek normalnie z Skibidi, słucham?
Perłą się tepłaś? Masz perły? Masz perły? Ty się perłą chyba tu tepnęłaś, bo ci nagle zniknęłaś.
Tak, tak, perłą, dokładnie. Wyszedł, zaczął nas gonić, rozlewać to szambo. Dzieci gdzieś uciekły, nie wiem nawet gdzie są. Jest tutaj, ja tutaj się schowałam.
Dobra, masz perły w razie co? Czy masz, to była ostatnia, co? Perełka twoja?
No, o, a co byś chciał, to mogę ci w sumie...
Nie no dobra, jak nie masz, no to trudno, to będę jechał autem, słuchaj. Jadę w ogóle tymi śladami, zobaczę.
Masz, bo mam, trzymaj.
Dobra, to daj, daj, daj G-Playka, przydadzą się może później.
Proszę.
Dobra, ja jadę zobaczyć, gdzie są dzieci, czy są całe i zdrowe.
Dobra.
Ja tam te dam temu Skibidi Toilet. Ej, co, co jest?
Dobrze, dobrze.
Normalnie auto mi się zablokowało. Nie mogę jechać teraz nim. Ej, dobra, już mogę. Okej, to pewnie ugrzązło, słuchajcie, w tym e, gównianym, dziwnym, słuchajcie, e, bloku. Okej, czekajcie, nie pokonasz mnie.
Ej, to ten Skibidi Toilet już wie, że chce go pokonać. Ej, o dobra, tu też są perły. Możemy się tutaj perłami, słuchajcie, teraz przetransportować. Najprawdopodobniej poszedł do centrum naszego miasta. Musimy go zatrzymać, bo jest ogromnym... Nie... Ej, widzę go chyba! Ja nie mogę, jakie bydle wielkie! Ty, cwaniaku jeden! Jakim cudem ty jesteś taki duży? Jak tak urosłeś, co?
Jestem przeogromny i zamieniam wasze miasto w jedno wielkie szambo, haha!
Ej! Przestań śpiewać tą piosenkę, nie chcę tego słuchać! Przestań śpiewać tą piosenkę, Skibidi! Ej, daj spokój nam!
Będę, będę śpiewać ile się tylko da!
Ała! Ej, zostaw mnie! Ej, co tam robi G-Playeczka na górze? G-Playeczko! Zaraz cię uwolnię!
Chodź tu, muszę ciebie zniszczyć!
O nie! Nie zniszczysz mnie, nie zniszczysz mnie! Ja cię zaraz tu podkopię, podkop zrobię pod nim, słuchajcie!
Muszę!
O nie, jedno serduszko! Ja nie mogę, słuchajcie! Co tu się dzieje? Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? Dobra, muszę uratować, słuchajcie, swoją córkę. G-Playeczka jest tam na górze.
Idę dalej niszczyć miasto, ha, ha, ha.
Dobra, poszedł sobie, poszedł sobie. No nie, to był najgorszy pomysł, że ja znalazłem, słuchajcie, to w ogóle. E, dobra, idziemy, słuchajcie, po G-Playeczkę. Robimy tutaj parkour. Okej, może się tam jakoś dostaniemy. G-Playeczko, nie denerwuj się, już po ciebie idę. O nie, tutaj, słuchajcie, mi nie wyszło. E, dobra, bloki potrzebujemy, dużo dirtu, także dobrze, że mamy tutaj przekopywaczkę. I teraz patrzcie, już stack dirtu praktycznie w sekundę i dostaniemy się tu. Pani policjantko, widziała pani tego potwora przepotężnego?
Dzień dobry, dzień dobry, co tutaj się dzieje?
Skibidi Toilet tam był. Pani policjantko, widziała go pani?
Wiem, wiem, tutaj y, ogólnie wszędzie musimy, y, szukamy go, wszyscy policjanci go szukają.
No jak go szukacie, jak on jest w centrum? Trudno nie jest go znaleźć, tylko tak naprawdę trudno go pokonać. Tu moją córeczkę uwięził. Chodź, G-Playeczka.
Ojejku, jejku, jak mi przykro, proszę pana.
Idź za mną, chodź za mną, chodź za mną tu, G-Playeczko. Chodź, idziemy, schodzimy na dół. Widziała pani moje dzieci gdzieś tutaj, normalnie G-Playka, yy, normalnie Janka, bo tak...
A, to widziałam, widziałam, tam koło szkoły byli, widziałam.
G-Playeczko, chodź tutaj powoli ogólnie, ja ci tu robię schodki. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Chyba się zakopała.
Jesteś... Y, dobra, jest, dobra, przy szkole byli normalnie?
O, jest. Tak, przy szkole, przy szkole, niech pan idzie.
Dobra, złapcie tego normalnie bydlaka wielkiego, musimy go zatrzymać, bo normalnie całe miasto będzie ponownie normalnie zalane szambem, śmierdzącym, obskurnym szambem. Chodź, idziemy normalnie znaleźć twoje rodzin-, twoje rodzeństwo, G-Playeczko, tylko nie wpadnij w te żółte szambo, bo to jest najgorsza rzecz, jaką można dotknąć. Wtedy, słuchajcie, normalnie tego smrodu się nie można pozbyć kompletnie. Dobra, idziemy szybko do szkoły. W sumie to jest bezpieczne dosyć miejsce, ponieważ Skibidi Toilet tam po prostu się nie może dostać w taki prosty sposób, ponieważ jest w tym momencie za duży, także idziemy zobaczyć. G-Playek, G-Playek, Janek, o, jesteście tutaj? Siemanko Lumi, opiekujesz się moimi dziećmi?
Tak, jesteśmy. Da Tak, tak, i opiekuję się twoimi dziećmi. Właśnie tutaj ciastka takie, ciasto dyniowe im daję.
Coś tu macie?
No,
Ej, dobra, są tu jakieś rasery i tak dalej. Dobra, to będzie mo- można tego użyć. Chodźcie, tu jest w ogóle tajna kryjówka, gdzie się będziecie mogli pod ziemią schować. Tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, w obrazie tutaj. Chodźcie tutaj na dół.
tak, już idziemy, już idziemy, już idziemy, chodźcie.
Okej, tutaj macie normalnie klasy, będzie, będziecie się dzieciaki mogli tu bawić, ładnie, trochę tu ciemno i, i trochę tu w ogóle nisko się zrobiło, jakieś tu bloki, można, słuchajcie, o G-Playeczko, ty tutaj już widzę, że jesteś i jesteście tu na dole, tu G-Playeczka już czeka.
Tak, ja już jestem, ale dzieci twoje tak średnio coś tu wchodzić chcą.
Dobra, G-Playeczka, czekaj tutaj ogólnie grzecznie, okej. Także dobra, to Lumi, ty się nimi opiekujesz, czy idziesz ze mną, słuchaj, zwalczyć ten skibidi, oni, oni tutaj są.
No ja to bym chyba poszła z tobą, wiesz?
Dobra, to chodź, tutaj dzieciaki zostaną, normalnie wbijaj ze mną, idziemy stawić czoło Skibidi Toilet. Mamy w sumie tutaj warunki, ja ci tutaj część rzeczy zostawiam, Lumi, żebyś też mogła się bronić. Widziałaś go w ogóle gdzieś tutaj po drodze? On, słuchaj, popsuł...
No widziałam, widziałam, szedł gdzieś tam dalej jakby w stronę miasta. Ogólnie możemy się rozdzielić. Ja nie wiem, ja mogę ten teren tutaj, pójść gdzieś, nie wiem, przy domu pro, gdzieś w tych okolicach, a ty idź tam dalej w stronę miasta, co?
Dobra, spoko, spoko, rozejrzymy się tu, chociaż tu szamba, słuchajcie, na razie nie widzę żadnego, tam nic nie widać.
No dobra.
Idziemy tutaj może w stronę galerii handlowej, zobaczymy, co w ogóle tutaj zdobyliśmy, ponieważ mamy, słuchajcie, coś takiego, pyk, wybuchający granat, podpalający miotacz ognia i laser, słuchajcie, taki fajny laser. Dodatkowo możemy tu zrobić po prostu podkop. Wow, tu nawet coś było, widzicie, widzowie? Normalnie znaleźliśmy tutaj jakiś podziemny ten i mamy właśnie jeszcze to. Okej, smoke, e, także tu możemy zrobić, patrzcie, zasłonę. O nie! On tam jest normalnie na galerii handlowej. Dobra, tutaj robimy, słuchajcie, szybki przekop cwaniak, cwaniakowi. Okej, żeby po prostu w razie co mu utrudnić e, przejście, ucieczkę. Przestań spawnować normalnie to Skibidi Toilet.
Ha, ha, ha.
Przestań, cwaniaku jeden.
Wszystko tutaj musi tak wyglądać. Ha, ha, ha.
Skibidi dop, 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 jest, jest, uspokój się, człowieku. Albo nie jesteś tak naprawdę człowiekiem. Ja ci dam.
Jestem, jestem tutaj każdym po prostu. To miasto będzie moje.
Ja ci tam rzucę coś, niespodziankę ci...
Ty nie masz. Ty,
Niespodziankę ci to do... Złaź tu na dół, co, boisz się, słuchaj?
ty nie masz ze mną, słuchaj, żadnych szans. Po prostu żadnych.
Jak nie mam szans? Jak nie mam szans, słuchaj, jak pan, teraz mamy epickie rzeczy i łatwiej mi tobie stawić czoło, widzisz? Normalnie laser, laser tu leci, podpalę cię, tak, gilgoczę cię, mm, ledwo pewnie już dajesz radę.
O, takie coś to by tylko Gilgoczek chciał wiedzieć.
Dobra, szybko do podziemnej bazy, słuchajcie. I teraz stąd.
No, na... gdzie ty jesteś?
O nie, o nie, o nie, tutaj jestem, siemano.
Gdzie ty jesteś? A tu się schowałeś. Chodź tu lepiej, muszę ciebie pokonać, bo tylko ty mi tu przeszkadzasz.
Ta, jasne. Już mnie pokona, słuchaj, ja nie mogę, kończy mi się, słuchajcie, został mi ten laser. O ty co, omijasz moją pułapkę, taki jesteś mądry, taki jesteś mądry.
No pewnie, że omijam, pewnie, że omijam. Daj mi święty spokój, czemu nie mogę spokojnie tego miasta niszczyć?
Bo nie możesz, bo tu użyjemy, słuchaj, co to za głupie pytanie, jasne, że nie możesz.
Ale ja jestem może nieszczęśliwy, bo moja miłość zaginęła i co ja mam zrobić?
Jak? Twoja miłość, słuchaj, jak ci pomogę twoją miłość odzyskać, to dasz nam spokój?
No, w sumie to tak. To dam, bo ogólnie była taka sprawa, że mnie porwano, wsadzono w grób i najprawdopodobniej moją miłość też.
A gdzie ona zaginęła? Gdzie ona ostatni raz była widziana?
Jedyne, co po mojej miłości zostało, to mapa, gdzie może się znaleźć.
Mapa to poczekaj.
Ale ja w ogóle nie umiem czytać mapy, ja nie wiem.
Dobra, no to ja słuchaj, znajdę to i może odzyskam twoją miłość, tylko musiałbyś wtedy mi obiecać, że nie będziesz już...
No.
Przestań spawnować te cuchnące bloki, że nie będziesz już więcej...
Ale to ładnie pachnie.
Słuchaj, jak, jak znajdę twoją dziewczynę, wyprowadzicie się z naszego miasta?
Ym, no dobra, ale jeszcze trochę szamba rozleję.
Nie, jak najmniej szamba. Teraz masz się wstrzymać, słuchaj, do czasu, kiedy nie odnajdę twojej dziewczyny, dobra? Ja idę tutaj za śladami mapy.
No dobra, dobra.
Mapa mi pokazuje tam, samochód, słuchajcie, jest tam, to już nie będę ten. Ej, w ogóle ta mapa normalnie tu prowadzi, a tu też jest normalnie ubikacja przepotężna. Ej, dobra, szybko tutaj smoka jeszcze rzucamy, żeby za- zrobić zasłonę dymną, żeby on nie widział, gdzie ja idę. Dalej normalnie tu stawiamy mapkę, okej. Okay. Dobra, i słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej w ogóle śladów tej mapy. Czekajcie, najprawdopodobniej w ogóle ona, czekajcie, pokazuje tutaj to miejsce. Czyli możliwe, że w tej wielkiej ubikacji jest, słuchajcie, gdzieś może ukryta dziewczyna z Skibidi Toilet. Jak ona w ogóle wygląda, to nie mam zielonego pojęcia. Pewnie jest też jakąś ubikacją czy coś. Nie mam, słuchajcie, pojęcia. Zaraz się tu może jakoś rozejrzymy. Tak szczerze to myślałem, że ona będzie, słuchajcie, schowana tu, w środku tej ubikacji, ale mamy dwie opcje. Albo jest tutaj, zobaczymy, co tutaj jest, jak się przekopiemy. Czy to jest w ogóle puste w środku, czy wypełnione blokami. Ej, to jest całe wypełnione blokami. Możemy jeszcze tam się wkopać w dół. W sumie mam przecież sprzęt po potrzebny, słuchajcie. Okej, także wkopiemy się i tutaj też nic nie ma. A jednak coś tu jest, słuchajcie. Ej, coś tu, coś tu znaleźliśmy. Poczekajcie, czy to jest dziewczyna z Skibidi Toilet? Patrzcie, jakieś... Dobra, przekopujemy się, przekopiemy się. To będzie chwila prawdy. Ej, to jest jego dziewczyna? Ale straszna, słuchajcie, jak ona jest normalnie, jak straszna babuszka jest w ogóle. I ja nie mogę, to jest dziewczyna z Skibidi Toilet, też ma, została uwięziona tutaj w swoim grobie. Jest napisane, co tam jest. R I P dziewczyna Skibidi. Ej, i tam jest normalnie jakaś muzyka. Dobra, może tą muzyką ją obudzimy. Czekajcie, y, może uda się, słuchajcie, włączyć. Dobra, trzy, dwa, jeden, hop. O nie, o nie, słuchajcie, muszę słuchać tej muzyki. Budź się, budź się, pobudka. Ej, nie budzi się, dobra, wyłącz to na razie. Słuchajcie, nie wiem, może byśmy spuścili wodę do tej ubikacji. Wiecie co, mam tutaj jeszcze trzy perły. Byśmy spuścili wodę i to może by ją tak naprawdę obudziło, jak, jak to szambo by po prostu ją tu zalało. Okej, dobra, także idziemy na górę. Tam na górze jest spłuczka. Spłukamy, słuchajcie, tą wodę. Dobra, mamy to. Także spłukujemy, słuchajcie, patrzcie, woda tu powinna zlatywać. I uwaga, ej, patrzcie, patrzcie normalnie. Leci, leci woda, już coś tam się dzieje, jakieś ruchy się tu dzieją. Dobra, jeszcze słuchajcie, raz spuścimy wodę podwójnie.
Halo, dziewczyna z Skibidi Toilet!
Halo, halo, kto mnie tutaj obudził?
Jak tam? Wypływaj! Wypływaj, zrobiłem ci tutaj wodę, wypływaj tą wodą, dawaj!
Wypływam, wypływam tutaj tą wodą.
Gdzie ona jest?
Już, już.
Gdzie zniknęła, ej?
Chwila, chwila. Ojejku, jejku.
Tu jestem na górze, słuchaj, uratowałem ci życie, jak tam wszystko z tobą w porządku? Twój chłopak tęskni za tobą.
No nie wiem, nie wiem. Dobrze mi się ogólnie spało, no ale czas już chyba w końcu do roboty się zabrać.
Ej, ej, co ty robisz?
O!
Ej, co ty robisz? Podpalasz nam normalnie tutaj przystanek?
A co? Zła jestem przecież.
Ej, ale przecież ty normalnie myślałem, że będziesz się kierować teraz miłością. Twój chłopak, słuchaj, za tobą tęskni i ogólnie obiecał, że się wyniesiecie z naszego miasta, jak cię uwolnię tutaj, wiesz?
O nie, słuchaj, on na pewno tak nie mówił, że my się wyniesiemy. My mamy podbić normalnie to miasto.
No przestań, ała!
Mamy tu wszystko zniszczyć. Idę wszystko niszczyć, co się po prostu tylko da.
Jakie ty... Nie możesz tego niszczyć, słuchaj! Wy musicie normalnie... Przestań tu podpalać, słuchaj! Ja mam dosyć was, wy już musicie się otrząsnąć! Miałem...
No to najwyżej będę rozlewać szambo, jak ci się nie podoba.
Byliśmy... No nie, no jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, słuchajcie. Nie mam już perełek, nie mogę się tepać. O, z nią w ogóle...
Idę wszystko poniszczyć, <laughs> ha, ha, ha.
Nie mam co z nią nawet zadzierać, słuchajcie. Miałem układ z tym Skibidi Toilet, a jeszcze pogorszyłem sprawę. Ja naprawdę już nie wiem, co ja mam, słuchajcie, z nimi robić, bo tak naprawdę, no nie, jeszcze wpadłem w tego smoka. Ja nie mogę, lecimy, słuchajcie, znaleźć pomoc. Już naprawdę w ogóle tracę nadzieję, że w naszym mieście będzie kiedykolwiek, widzowie, normalnie. Tu cały czas po prostu są albo ścieki, albo coś. Policja w ogóle też jest bezużyteczna.
Dzień dobry, dzień dobry, panie GPlay, jesteśmy gotowi.
Dzień dobry.
Niech pan zobaczy, jakie mam tutaj wielkie, ogromne po prostu wojsko.
Ja! W końcu się zaangażowaliście? Widzieliście tutaj normalnie mamy problem, ponieważ nie dość, że teraz został Skibidi Toilet powiększony do potężnych rozmiarów, to jeszcze jest jego dziewczyna, która też zaczęła niszczyć miasto.
Co?
Właśnie ją uwolniłem i miałem z nimi układ, że powinni się stąd wyprowadzić. Niestety się nie wyprowadzają, ale wojsko dużo pomoże. To może pani pójdzie normalnie na tą dziewczynę Skibidi Toilet w tamtym kierunku ze swoim wojskiem, a mi część wojska przekaże i ja pójdę po prostu pokonać tego Skibidi Toilet normalnego.
Dobrze, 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 oczywiście. To idźcie.
Dobra, dobra, to idziemy. Dobra, także co, zapraszam tutaj ekipa. Chodźcie tutaj za mną, lecimy tutaj. Yy, chodźcie, pokonamy normalnie Skibidi Toilet, on gdzieś tu się powinien kręcić. I normalnie pokażemy mu, kto tutaj rządzi. Mam w ogóle, słuchajcie, lasery. Tutaj mam coś zużytego. W sumie nie mam dużo rzeczy, mam trochę laserów. Tu musimy ominąć. Słuchajcie, dawajcie za mną. Tam jest Skibidi Toilet potężny. Ja rzucam normalnie smoka. Zrobimy tutaj zasłonę dymną, a wy dawajcie do ataku, do boju. O nie, oni, słuchajcie, tu się podpalili. Ja nie mogę, mamy problemy, ale Skibidi Toilet ja...
Co to tutaj ma być?
O nie, słuchajcie, sytuacja wymyka się spod kontroli. Ten, ten ogień normalnie tu przeszkadza. Jak tam, no dawajcie chłopaki na niego.
To Co wy tutaj na mnie wszyscy?
Na, na niego. Tak, wszyscy na Skibidi Toilet, tutaj rzucam smoka.
O nie, o nie!
Zaraz nic nie będzie widział. Ej, jak łatwo poszło. Ej, wojsko naprawdę dobrze sobie poradziło. Jeszcze tylko, słuchajcie, dziewczyna Skibidi Toilet. Tutaj, dobra, gasimy tutaj ten pożar. Za mną wojsko, cofamy się. Idziemy teraz na dziewczynę Skibidi Toilet. Ją również musimy pokonać. Także dawajcie, zastęp idzie tutaj za mną. Dziewczyna Skibidi Toilet, słuchajcie, po, była w tamtym kierunku. Także pójdziemy do tej policjantki i tam, gdzie ta policjantka poszła, w stronę tego kibelka, idziemy z naszym tutaj wojskiem i ją również musimy pokonać. I mam nadzieję, wojsko, teraz tutaj mowa motywacyjna. Skupcie się, bo misja jest naprawdę wyjątkowa. Przepotężny ogólnie taleta nie da, nie da rady z nami sobie. Jesteśmy naprawdę silni, także dobra, lecimy. Gdzie jesteś normalnie, dziewczyno Skibidi Toilet? Już po ciebie idziemy. Jesteśmy przy... O, tutaj jest.
Tutaj jestem, tutaj jestem.
Dawajcie wojsko! Ja ją tutaj normalnie teraz zasłonę dymną rzucam, nic nie będzie widziała. Okej, tu rzucamy przed siebie.
Ej, co się, co się, co się dzieje? Co się dzieje tutaj?
Ha, jest... Została zamroczona i teraz lecimy z nimi, lecimy, dawajcie ten, dawajcie normalnie żołnierze, pyk, pyk, pyk.
Kto mnie atakuje? Co jest?
Mamy ją.
Idźcie sobie stąd, idźcie sobie stąd.
Bum. I teraz jeszcze tą dziewczynę pokonujemy i mamy sprawę załatwioną. Dawać, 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 dobrze nam idzie.
O nie, o nie, pomocy!
Pięknie! Słuchajcie, wynagrodzę wam to. Część normalnie poległa, ale ogólnie w końcowym rozrachunku dobrze wam poszło. Także słuchajcie, możecie już wracać normalnie do koszarów, a ja idę posprzątać ten syf, który tutaj został narobiony. Także dziękuję widzowie za oglądanie. Wojsko tutaj nam pomogło. Jakoś sobie poradziliśmy ze Skibidi Toilet, dziewczyną i chłopakiem, a z wami się żegnam. Trzymajcie się, pa pa!